Jeśli jeszcze nie miałeś okazji dowiedzieć się więcej o nadchodzących jednostkach beduińskich do Twierdzy Krzyżowiec edycji ostatecznej, to jesteś w dobrym miejscu, bo w tym materiale omówimy sobie najnowsze informacje, jakimi podzielili się z nami twórcy. Przejdźmy zatem do jednostek. Pierwszą jednostką, o której będziemy rozmawiać, jest Skirmisher, inspirowany mobilnymi rajdami wojowników beduińskich. Za niewielką cenę, bo za całe 25 sztuk złota możemy zrekrutować ich w obozie Beduinów. To najtańsza dostępna jednostka beduińska. Co ciekawe, mimo braku pancerza mają do dyspozycji dwa rodzaje broni. Krótkie zakrzywione ostrze do walki wręcz oraz długi oszczep, który może być używany z dystansu i odnawia się z czasem. Ich największym atutem jest jednak zawrotna prędkość ruchu. Idealnie do szybkich ataków, ochrony zasobów lub nękania innych lordów już we wczesnej fazie gry. Sam jestem ciekaw, jak jednostka sprawdzi się w finalnej wersji Krzyżowca. W demie było wiele wątpliwości co do siły skirmisherów, gdyż atakowali szybko i bardzo mocno, zwłaszcza z dystansu. Ale jeżeli czas oczekiwania na nowy oszczep będzie sensowny, to nie obawiam się ich bardziej po pierwszej salwie. Wątpię, by byli wystarczająco wytrzymali, by przetrwać atak silniejszych wojsk, a dodatkowo zdają się być podatni na każdy rodzaj ostrzału. Kolejną jednostką jest saper, specjalista od oblężeń. Saperzy to doświadczeni inżynierowie sztuki wojennej, stworzeni, by niszczyć budowle oraz fortyfikacje. W zamian za dosyć niską żywotność i brak pancerza poruszają się błyskawicznie w kierunku fortyfikacji i zadają im zwiększone obrażenia. Jednocześnie otrzymują niższe obrażenia od ognia. Szybkość, z jaką saperzy mogą przebić mur, jest wręcz zatrważająca. Ta jednostka niezwykle mnie ciekawi, ponieważ proste szturmy na mury za jej pomocą staną się śmiercionośne i niebezpieczne dla przeciwnika, zwłaszcza w wykonaniu botów, które ulepszą gracze w przyszłości. Wśród jednostek kawaleryjskich Beduinów znajduje się Camel Lancer, czyli wojownik na wielbłądzie. To jednostka stworzona do szybkich najazdów i kontrataków. Dzięki naturalnej zwinności wielbłądów Camel Lancierzy mogą dogonić konnych łuczników i rycerzy krzyżowców, co jest całkiem dobrym wynikiem. A poza tym ich cena sprawia, że we wczesnej fazie gry całkowicie ich zastąpią. Sprawdzają się zarówno przy nękaniu przeciwników, jak i jako ruchoma odpowiedź na ataki kawalerii. Bardzo tania i bardzo szybka jednostka. Efektywność nękania za jej pomocą może być znacznie wyższa niż w przypadku europejskich rycerzy, ze względu na niezwykle niską cenę tej jednostki. Nie jest może najwytrzymalsza, ale jestem pewien, że będzie oddziałem szybkiego reagowania na wiele sytuacji na mapie.
Następny jest eunuch wzorowany na sługach, strażnikach i urzędnikach domu Abasydów. W grze to potężny wojownik dzierżący dwa zakrzywione miecze, zdolny eliminować lekko opancerzone jednostki jednym zamachem. Choć wolniejszy, świetnie sprawdza się w bliskich starciach, broniąc strategicznych przejść lub prowadząc atak po zdobytych murach. Mimo że nie wygląda, to ma całkiem dużo pancerza i dużo życia. Jest to dość ciekawy wojownik mogący zastąpić nam czołg w trakcie oblężeń. Mam wrażenie, że dużo jednostek beduińskich jest po prostu twardych, a on ze swoimi potężnymi, obszarowymi obrażeniami może naprawdę zmienić pole bitwy, zwłaszcza gdy będzie ich dużo. Przez tę jednostkę zastanawiam się, jak regulowane będzie ich rekrutowanie. Dla tych, którzy oczekują od kawalerii czegoś więcej, wprowadzono ciężkiego wielbłąda. Na jego grzbiecie znajduje się łucznik i szermierz, co zapewnia atak zarówno z bliska, jak i z dystansu w jednym. To jednostka droższa niż zwykły wielbłądzi jeździec, ale bardziej wszechstronna, wytrzymalsza, bardziej uniwersalna i doskonała do rozgrywek, gdzie liczy się elastyczność. Jeśli chcesz mieć mobilną wieżę oblężniczą, która poradzi sobie w wielu sytuacjach, ciężki wielbłąd to twoja odpowiedź. Jedna z droższych jednostek, ale również bardzo wytrzymała. Ma dużo życia, dobry pancerz. Sugeruje to, że jednostka ta będzie mogła służyć w pierwszej linii szturmu. Choć wolniejsza niż inni jeźdźcy, to idealnie będzie nadawała się do ściągania na siebie ognia i odpowiadania nim. Bo atakować z dystansu może jedynie gdy stoi. Taki Jacek wszystkich handlów i postrzela i wystoi, a nawet i wręcz pobije. A jeżeli pragniesz prawdziwej destrukcji, niszczyciel, Demolisher to jednostka dla ciebie, uzbrojeni w tarcze i potężne młoty. Demolisherzy ignorują pułapki, takie jak wilcze doły, i są odporni na obrażenia od ataków dystansowych, dopóki ich tarcze wytrzymują. Całkiem nieźli do niszczenia struktur i przebijania się przez defensywę wroga. Mogą zastąpić bardziej stacjonarne jednostki oblężnicze, jak katapulty czy tarany. Jedna z najciekawszych i najbardziej użytecznych jednostek na pierwszej linii. To, że ignorują wilcze doły, jest chyba najlepszą zdolnością tych nowych jednostek. Na pewno będę z nich korzystał, bo cenowo również nie prezentują się najgorzej. Dalej mamy lekarza, bo w boju każda armia potrzebuje oddechu. W oparciu o tradycyjne medycyny Bliskiego Wschodu do gry powraca lekarz, jednostka lecząca rannych żołnierzy. Dlaczego powraca? Ponieważ pojawił się już w Krzyżowcu 2, o ile się nie mylę. Lekarze koncentrują się na jednej jednostce naraz w trakcie leczenia, stopniowo przywracają jej zdrowie, a następnie przechodzą do kolejnej najbliższej. Czy ja wiem, czy to taka oszczędność czasu i złota? Niby nie trzeba rekrutować nowych wojowników, a jednak są całkiem drodzy. Wydaje mi się, że ze względu na to, że teraz nie będzie mobilnych tarcz na wieżach, to właśnie lekarze je zastąpią. Czy wyjdzie to tej grze na dobre? Przekonamy się. A ty co sądzisz o nowej prezentacji jednostek przedstawionej nam przez Firefly? Daj mi znać w komentarzu.
Jako ostatnią jednostkę mamy prawdziwego specjalistę od niespodzianek, ambushera. Wyposażeni w wybuchowe dzbany z ogniem, ambusherzy potrafią ukrywać się przed wrogiem aż do momentu ataku, będąc niewrażliwymi na ostrzał dystansowy. Choć są najdroższą jednostką Beduinów, bo kosztują aż 130 sztuk złota, oferują siłę zaskoczenia, która może przechylić szalę bitwy na naszą korzyść. I osobiście uważam, że jest to najmniej pomysłowa jednostka ze wszystkich, to taki droższy i wyposażony w niewidzialność arabski miotacz. Równie wolny i równie ma niewiele zastosowań. Ciekaw jestem, jak często będzie wykorzystywany i czy znajdą się dla niego jakieś zadania, bo co ci po niewidzialności, jeśli użycie jej jest dość problematyczne. Jeżeli jeszcze nie masz pewności, jak silne i wytrzymałe są jednostki w twierdzy edycji ostatecznej, to zajrzyj na ten film.